Cieszę się, że tu jesteście, zatem dzień dobry, dobry wieczór, gdziekolwiek i kiedykolwiek zechcielibyście mnie słuchać. Wszystkich swoich słuchaczy wita Piotr Wiktor Lorkowski, redaktor pierwszego polskiego podcastu o poezji, czyli Nadmorza, a jest to już audycja numer sto trzydzieści sześć. Dzisiejszą audycję po raz kolejny nagrywam w swojej chacie na skraju Lasów Mirachowskich, czyli na Kaszubach. Dzisiaj nowy głos poetycki, choć autorka debiutantką już nie jest. Agnieszka Tarnowska i jej nowy zbiór Strącasz mnie w ciało, wydany w tym roku nakładem Domu Literatury w Łodzi. Więcej o jej twórczości, więcej o jej nowych wierszach za chwilę, czyli po czołówce. Zatem ruszamy. Agnieszka Tarnowska debiutowała przed trzema laty, debiutowała bardzo mocno tomem Uliczanka, gdzie w swoich wierszach bardzo do ludzkich zajmowała się problemem bezdomności. Nowa książka przynosi już inne teksty, już sam tytuł Strącasz mnie w ciało sugeruje, że to będą wiersze bardziej osobiste, wręcz intymne, bo co tu ukrywać, ciało czy cielesność jest problemem, z którym prędzej czy później musimy się emocjonalnie, a pewnie także intelektualnie zmierzyć, zwłaszcza jeśli mamy silniej rozwiniętą intuicję duchową, a o takiej można mówić w przypadku lirycznego ja tego tomu. I nie ma w tym sprzeczności ani paradoksu. Tak po prostu ukształtowały nas całe wieki kultury i tym tropem idzie poetka, spoglądając na cielesność jako na zagadnienie metafizyczne, zarówno w sensie religijnym, jak i w szerszym tego słowa znaczeniu, bo odnoszącym się do samego istnienia. I co ciekawe, jej refleksja pokazuje, że z jednej strony życie w ciele może być uważane za daleko gorsze niż przebywanie we wzniosłych sferach duchowego skupienia. Tutaj polecałbym waszej uwadze wiersz Zaręczyny, z drugiej zaś w tekście otwierającym zbiór poetka zastanawia się, czy ciało po prostu nie jest znakiem ludzkiej tożsamości.
a może właśnie już lub wręcz autentyczności. No i koniec końców dochodzi do wniosku, że jest dobre, bo jest materialnym dowodem bytu, lepszego zresztą, co poetka podkreśla już wprost, niż niebyt, bo jak można sądzić, ten byt jest lepszy, bo bogatszy o zmysłowe, o emocjonalne wrażenia, o miłość, bogatszy o czułość, o piękno tego, czym obdarowują nas zmysły, bo jest to także poezja różnobarwna wizualnie. Z ciałem prowadzi autorka raczej dyskusję niż spór. Rzecz się ma zgoła inaczej, gdy jej liryczne ja wchodzi w sferę relacji międzyludzkich, rodzinnych, domowych i tutaj Agnieszka Tarnowska nie ukrywa, że mogą one się dla jej lirycznego ja, dla jej, dla jej poetyckiego alter ego, mogą one się stać naprawdę trudnym wyznaniem dla poczucia wolności, czy choćby dla zdrowego poczucia własnej od innych odrębności. Bardzo wielu czytelników, wiele czytelniczek łatwo rozpozna się w tych przemyśleniach, zresztą bardzo przyjaznych w lekturze. A teraz oddajmy już głos poetce i jej wierszom.
Czesanie włosów. W lustrze odbita głowa, ręce, myszka nad łokciem. Bez tego ciała byłabym samotna, świadomość wyzwolona do pustki. Czym poznałabym, że ty, że chcę ci podać słowo, że przejdę nim na my? Burza. Słucham twoich pleców pochylonych w oknie, mokrej bluzy. Słucham urwanej rozmowy. Zapisuję transkrypcję nieznanego tonu. Syrop. Przeradzam się na wzór twoich planów. Nowa rola spływa wartko gardłem, więc na pytania odpowiem w punkt. Chcę być tą, której nie ma. Nie być, byś nie poznał, nie podniósł, nie rozdarł. Parapet. Chłopiec nie przekroczył krawędzi wrocławskiego mostu, myśląc o naszej przyjaźni, lekkiej, jak kapok. To wspomnienie chwyta mnie, więc przerywam solowy występ w oknie.
Rozrzutny. Lepisz ametysty. Zbyt ciemno jest w ziemi, by krety dojrzały kolory. Zbyt wąsko jest w litej skale, by glisty toczyły szlak. Rytuały. Budzę się w sobie. Pod kołdrą to samo wątłe ciało, które zasypiało wczoraj. Czy jeśli doskonały mój Pan spełni wszystkie modlitwy, przez które wciskam się w twój idealny krój, zostanie we mnie zgrzyt do kochania? Wieczność. Kiedy się opuszczamy, a opuszczamy w sposób najgorszy, bo wciąż siedząc w jednym pokoju, marzę o długich godzinach po naszym pogrzebie, kiedy czas stężeje i przerwiemy wędrówkę z dramatu w milczenie. Staniemy się brzmieniem jednego słowa, którego szukam, które nie mieści się w skali. Pasterka. Rodzisz się poza i wewnątrz czasu. W kościele szopka, ale w gardle zamiast kolędy staje pusty talerz. Oparta na twoim dorosłym ramieniu, radzę się ust, które poznały już kształt słów. Bądź mi synem i mężem, bądź mi każdym, kogo nie mam. Yellowstone Lake. Zachód słońca chwytasz w szczypce dronu, a ja łyżeczką od lodów zeskrobuję poświatę z górskich szczytów i płuczę. Jezioro ma smak wanilii, dron wiśni. Dzień ósmy. Mottem do tego wiersza jest cały pierwszy rozdział Księgi Rodzaju. Dokończ mój świat. Sprutą noc zaceruj światłami, łysy las młodniakami, a uśmiechem spleć miasto. Po drugiej stronie powietrza nitki plączą się w chaotyczny wzór, krzyk. Każde zło masz mi za złe, sobie za łzę. Stwórca. Czytam cię z czynów, z mrówek i drążącego pomysłu na życiowy cykl modliszki, ze zmiennego kształtu fal, z tego, że mieszkasz w swojej rzeźbie, a ja nie wejdę do mojej szuflady, mojego druku. Świat, który przetarł język, zwęża się i więzi.
Nie wiem, kim jesteś, choć pęczniejesz mi w oczach z entropią galaktyk. Grand Prismatic Springs. Woda rozpięta na szkielecie smoka. Słońce przytacza się po tafli, z której chmury owocują jak opuncje. Pustynia, więc gorąco. Jezioro, więc pod nogami śledzę odbicia ludzi. Teraz ukucnij i patrz. Zmiana kąta rozwija barwy. Baby. Nie jesteś matrioszką, bym łuskała ciebie z ciała, ciało z duszy, skoro w pełnej krasie staniemy na sąd. Piazza del Popolo. Trzy drogi wbite w trzewia miasta. Nad nimi unosi nas park do wysokich partii powietrza. Na trąbce kobieta snuje się w czasie po minionym wieku, wyprzedza pielgrzymów. Opuszczeni teraz pocałunkiem rozrywamy sekret. Jego połówki chowamy w kieszeniach.
Dziękuję Agnieszce Tarnowskiej za nagranie wierszy. Biogram poetki oraz kilka jej tekstów znajdziecie także pod linkiem, który poprowadzi Was na stronę Helikoptera O P T i są to teksty, są to wiersze naprawdę warte bliższej znajomości. No oczywiście pozdrawiam poetkę, która, o ile wiem, podróżuje po egzotycznych krajach. I teraz podziękowania. Podziękowanie dla Leszka Norda za zaproszenie na promocję książki poetyckiej Zwierzę w Gdańsku Osowej. Spotkanie to bardzo ciekawie poprowadził Szymon Kantorski. I bardzo smutna wiadomość. W ostatni piątek zmarł sopocki poeta, znany oczywiście w kraju jako marynista, jako także poeta religijny, autor wierszy religijnych. Mam tutaj na myśli Zbigniewa Jankowskiego. Tak sądzę, że najlepszym sposobem jego pożegnania będzie po prostu wzięcie z półki któregoś z jego tomów i przeczytanie wiersza lub wierszy, który do nas będzie szczególnie przemawiał.
Oczywiście planuję już także kolejne odcinki. Niebawem chciałbym podzielić się z wami wrażeniami z lektury wierszy Beaty Nicość-Tręk zebranych w tom pod prowokacyjnym tytułem Popierdolium, a potem planuję emisję rozmowy z Adamem Lizakowskim na temat jego spotkań z poezją i samą osobą Czesława Miłosza. Oczywiście wciąż jest jeszcze możliwość przesłania nagrań do tegorocznej antologii wierszy czytanych, a projekt ten jest otwarty dla poetów znanych. Swoje wiersze do niej przesłali już Kacper Pusa, Łucja Dudzińska, Piotr Wiesław Rudzki, Agata Stawska i Bartłomiej Kucharski. Jeśli chcecie być w ich dobrym, ciekawym, artystycznie, lirycznie towarzystwie, to przesyłajcie swoje propozycje. Dziękuję wszystkim za czas i uwagę poświęconą kolejnemu odcinkowi Nadmorza. Pozdrawiam moich słuchaczy w każdym zakątku globalnej sieci, a szczególnie ciepło myślę o tych, którzy do naszej nadmorskiej grupy przyłączyli się ostatnio. No i życzę każdemu ze słuchaczy po raz kolejny przepięknego lata.